Irena Kowalska stała przy oknie swojego mieszkania na trzecim piętrze kamienicy w centrum Warszawy. Październikowy deszcz uderzał monotonnie o szyby, a szare chmury przykryły niebo nad stolicą. Miała 83 lata, siwe włosy zebrane w schludny kok i twarz, na której życie wyryło każde przeżyte doświadczenie. Patrzyła na mokre ulice, obserwując ludzi spieszących się pod parasolami. Znowu pada, powiedziała do siebie, dotykając złotej obrączki, którą wciąż nosiła na palcu. Mieszkanie było ciche. Zbyt ciche. Po 60 latach małżeństwa z Tadeuszem przyzwyczaiła się do jego obecności, do dźwięku jego kroków, do szelestu gazety, którą czytał każdego ranka przy śniadaniu, do tego, jak chrząkał, gdy coś go irytowało. Teraz była sama, otoczona meblami, które razem kupowali, fotografiami, które dokumentowały ich wspólne życie i ciszą, która krzyczała głośniej niż jakiekolwiek słowa. 3 miesiące temu Tadeusz spakował dwie walizki i wyjechał. Do młodszej kobiety, jak się później dowiedziała. Do Krystyny, swojej sekretarki z kancelarii prawnej, w której pracował przez 40 lat, zanim przeszedł na emeryturę. Krystyny, która miała zaledwie 65 lat. Zasługuje na trochę szczęścia na stare lata, powiedział jej wtedy, stojąc w drzwiach z walizkami u stóp. Zawsze byłaś zbyt zajęta swoją pracą i społecznymi sprawami, by naprawdę się mną zainteresować. Irena nie płakała, nie błagała go, żeby został. Stała w milczeniu, patrząc, jak mężczyzna, z którym dzieliła ponad 6 dekad życia, odchodzi bez oglądania się za siebie. Dzwonek do drzwi wyrwał ją z zamyślenia. Na progu stała Anna, jej jedyna córka, która przyjechała z Krakowa natychmiast po telefonie matki. Mamo, jak się czujesz? Zapytała Anna, zdejmując mokry płaszcz i wieszając go w przedpokoju. Irena uśmiechnęła się słabo. Przeżyłam wojnę, komunizm i transformację. Przeżyję i to, odpowiedziała, prowadząc córkę do kuchni, gdzie czekała już gorąca herbata i świeżo upieczone ciasto z jabłkami, specjalność Ireny. Anna usiadła przy stole, patrząc z troską na matkę. Miała 59 lat, ale w oczach Ireny zawsze pozostawała jej małą dziewczynką. Rozmawiałam z prawnikiem, mamo. Ojciec nie ma prawa do połowy waszego majątku. Wszystko było przepisane na ciebie po tym, jak dostałaś spadek po swoich rodzicach. Ten dom, oszczędności, wszystko jest twoje. Irena nalała herbatę do filiżanek z niebieskim wzorem, które były prezentem ślubnym od jej matki. Wiesz, że pieniądze nigdy nie były dla mnie najważniejsze, powiedziała cicho. Przez całe życie pracowałam jako nauczycielka. Wychowałam setki dzieci. Twój ojciec zawsze narzekał, że mogłam wybrać lepiej płatną pracę, ale ja kochałam to, co robiłam.
Anna skinęła głową. Znała tę historię. Jej matka była szanowaną nauczycielką historii w liceum imienia Stefana Batorego. Jej ojciec, odnoszący sukcesy prawnik, zawsze uważał, że marnuje swój potencjał. Co zamierzasz teraz zrobić? Zapytała Anna, sięgając po kawałek ciasta. Irena wyprostowała się na krześle. W jej oczach pojawił się błysk, którego Anna nie widziała od miesięcy. Podjęłam decyzję, powiedziała stanowczo. Zakładam fundację dla samotnych seniorów. Przepiszę na nią cały majątek. Anna zakrztusiła się herbatą. Cały majątek? Mamo, to mieszkanie jest warte fortunę, a oszczędności... Irena położyła dłoń na ręce córki. Ty masz swoje życie, swoją rodzinę, własny dom. Nie potrzebujesz moich pieniędzy, ale jest wielu starszych ludzi, którzy zostali sami, tak jak ja, którzy nie mają rodziny. Chcę im pomóc. Anna westchnęła, ale wiedziała, że gdy jej matka coś postanowi, nic nie jest w stanie jej od tego odwieść. Taka była zawsze, uparta i zdeterminowana. To dzięki tym cechom przetrwała wszystkie trudności swojego życia. Od czego chcesz zacząć? Zapytała w końcu. Irena uśmiechnęła się ciepło. Od wizyty u notariusza, a potem znajdę miejsce, gdzie będę mogła stworzyć coś dobrego. Za oknem deszcz powoli ustawał, a zza chmur zaczęło przebijać się słabe, październikowe słońce. Irena poczuła, że po raz pierwszy od 3 miesięcy może swobodnie oddychać. Miała plan, miała cel i to było ważniejsze niż 60 lat małżeństwa, które właśnie się skończyło. Wrocław powitał Irenę zimnym, listopadowym wiatrem. Przyjechała tu, ponieważ w tym mieście znajdował się stary, opuszczony budynek, który kiedyś należał do jej rodziny. Przed wojną był to elegancki pensjonat. Potem przez lata stał pusty, zapomniany, przejęty przez państwo. Po transformacji rodzina odzyskała własność, ale nikt nie miał pomysłu, co z nią zrobić. Teraz Irena wiedziała. Budynek znajdował się na Ostrowie Tumskim, najstarszej części miasta, otoczonej wodami Odry. Był to trzypiętrowy gmach z czerwonej cegły, z wysokimi oknami i mansardowym dachem. Wymagał gruntownego remontu, ale miał potencjał. Duży ogród na tyłach zarósł i zdziczał, ale wciąż można było dostrzec ślady dawnej świetności. Stare dęby, pozostałości fontanny, zarys alejek. To tutaj, powiedziała Irena do Marka Wiśniewskiego, młodego architekta, którego Anna poleciła jej jako specjalistę od renowacji starych budynków. Marek, wysoki mężczyzna po trzydziestce, z ciemnymi włosami i okularami w grubych oprawkach, rozglądał się z zainteresowaniem. Pani Ireno, ten budynek ma ogromny potencjał. Struktura jest zaskakująco dobrze zachowana. Oczywiście potrzebny będzie gruntowny remont, ale można z tego zrobić coś wspaniałego.
Irena uśmiechnęła się, patrząc na fasadę. Chcę, żeby to był dom. Dom dla tych, którzy nie mają gdzie się podziać, którzy zostali sami, tak jak ja. Miejsce, gdzie będą mogli znaleźć towarzystwo, wsparcie i cel. Marek skinął głową z podziwem. Słyszał od Anny historię jej matki i był pod wrażeniem jej determinacji. Możemy zacząć od projektu. Ile pokoi pani planuje? 20 samodzielnych mieszkań dla seniorów. Każde z łazienką i aneksem kuchennym. Do tego wspólna jadalnia, sala rekreacyjna, biblioteka, warsztat rzemieślniczy i ogród, który będzie służył wszystkim mieszkańcom. Architekt robił notatki, a jego entuzjazm rósł z każdą chwilą. To ambitny projekt, ale wykonalny. A co z finansowaniem? Remont takiego budynku będzie kosztowny. Irena uśmiechnęła się tajemniczo. Pieniądze nie są problemem. Moje oszczędności, wartość mieszkania w Warszawie i fundacja, którą założyłam. Już mam pierwsze wpłaty od darczyńców. Historia samotnej staruszki, którą porzucił mąż po 60 latach, a która zamiast rozpaczać postanowiła pomóc innym, okazała się bardzo medialna. Marek zaśmiał się. Anna wspominała, że udzieliła pani wywiadu dla Gazety Wyborczej i dla TVN, i dla Polskiego Radia, dodała Irena z nutą dumy w głosie. Nie sądziłam, że ludzie będą tak zainteresowani. Dostałam setki listów i e-maili. Anna pomaga mi na nie odpowiadać. Weszli do budynku przez skrzypiące drzwi. Wnętrze było zakurzone i zaniedbane, ale wciąż można było dostrzec ślady dawnej elegancji, wysokie sufity z ozdobnymi rozetami, sztukaterię na ścianach, resztki parkietów na podłogach. Potrzebujemy nazwy, powiedział nagle Marek. Każdy dobry projekt potrzebuje nazwy. Irena zamyśliła się na chwilę. Dom drugiej szansy, powiedziała w końcu. Bo na tym właśnie mi zależy, żeby ludzie, którzy tu zamieszkają, poczuli, że dostali drugą szansę od życia. Marek skinął głową z aprobatą. Doskonała nazwa. A teraz chciałbym pokazać pani kilka pomysłów, jak można wykorzystać tę przestrzeń. Przez następne 2 godziny krążyli po budynku, planując i dyskutując. Irena czuła, jak z każdą chwilą jej wizja staje się coraz bardziej realna. Gdy wyszli na zewnątrz, słońce zaczęło zachodzić, rzucając ciepłe, złote światło na ceglane mury. Irena poczuła, jak wzbiera w niej fala wzruszenia. Wiesz, Marku, powiedziała cicho, przez całe życie byłam żoną, matką, nauczycielką, zawsze dla kogoś. Teraz po raz pierwszy robię coś tylko dla siebie. I paradoksalnie, to coś, co pomoże wielu innym ludziom. Młody architekt spojrzał na nią z szacunkiem. To, co pani robi, jest niezwykłe. I jestem zaszczycony, że mogę być częścią tego projektu. Irena uśmiechnęła się. Chodźmy. Mam ochotę na dobrą kawę i szarlotkę. Słyszałam, że we Wrocławiu jest kilka świetnych kawiarni. Marek zaśmiał się. Znam idealne miejsce niedaleko stąd. Gdy szli przez most w kierunku Starego Miasta, Irena poczuła, jak wiatr rozwiewa jej siwe włosy.
Czuła się lżejsza, młodsza, pełna energii. Po raz pierwszy od bardzo dawna była podekscytowana przyszłością. Minęło 6 miesięcy od rozpoczęcia prac remontowych. Wiosna we Wrocławiu była wyjątkowo piękna. Kwitnące magnolie, jasnozielone pąki na drzewach, słońce odbijające się w wodach Odry. Irena przeniosła się do wynajętego mieszkania niedaleko budowy, by móc nadzorować postępy prac. Ale nie wszystko szło zgodnie z planem. Pewnego kwietniowego poranka Irena stała przed budynkiem domu drugiej szansy, patrząc z niepokojem na robotników wynoszących jakieś elementy konstrukcyjne. No co się dzieje? Zapytała Marka, który właśnie przyjechał na budowę. Architekt westchnął ciężko. Mamy problem, pani Ireno. Ekipa budowlana odkryła, że fundamenty w zachodnim skrzydle są w gorszym stanie niż pokazywała ekspertyza. Trzeba je wzmocnić, a to oznacza dodatkowe koszty i opóźnienie. Irena zmarszczyła brwi. O jak dużym opóźnieniu mówimy? Co najmniej 2 miesiące. I potrzebujemy dodatkowych 300 tysięcy złotych. Irena poczuła, jak serce jej się ściska. Budżet był już napięty, a ona chciała otworzyć dom przed zimą. Znajdę te pieniądze, powiedziała stanowczo. A ty znajdź sposób, żeby nadrobić czas. Marek skinął głową, choć w jego oczach czaił się sceptycyzm. Wieczorem Irena siedziała w swoim tymczasowym mieszkaniu, przeglądając dokumenty finansowe. Sytuacja nie wyglądała dobrze. Mogła sięgnąć po ostatnie oszczędności, ale to oznaczałoby, że nie będzie miała zapasu na nieprzewidziane wydatki w przyszłości. Zadzwonił dzwonek do drzwi. To była Zofia Majewska, emerytowana księgowa, którą Irena poznała w lokalnej bibliotece. Od kilku miesięcy pomagała jej w prowadzeniu finansów fundacji. Przyniosłam ci te analizy, o które prosiłaś, powiedziała Zofia, wchodząc do środka. Była to drobna kobieta po 70, zawsze elegancko ubrana, z krótko ściętymi, siwymi włosami i bystrymi, niebieskimi oczami. I coś jeszcze. Położyła na stole folder z dokumentami i kopertę. Co to? Zapytała Irena. Zofia uśmiechnęła się tajemniczo. Otwórz. W kopercie był list. Irena przeczytała go szybko, a jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. To niemożliwe, wyszeptała. A jednak, odpowiedziała Zofia. Zbigniew Kowalski, lokalny przedsiębiorca, oferuje 500 tysięcy złotych na dokończenie projektu. Bez żadnych warunków. Powiedział, że jego matka przez ostatnie lata życia była samotna, a historia twojej fundacji bardzo go poruszyła. Irena poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. To więcej niż potrzebujemy. I to nie wszystko, dodała Zofia. Dzwonili z urzędu miasta. Zainteresowali się naszym projektem i chcą go wesprzeć. Oferują pomoc w zagospodarowaniu terenu wokół budynku, łącznie z renowacją parku. Irena nie mogła uwierzyć własnym uszom. Ale dlaczego? Dlaczego ludzie nam pomagają? Zofia usiadła obok niej, biorąc ją za rękę.
Bo to, co robisz, jest ważne. Bo dajesz nadzieję. Bo pokazujesz, że nawet w najtrudniejszych momentach życia można znaleźć siłę, by pomagać innym. Irena spojrzała na przyjaciółkę z wdzięcznością. Wiesz, czasami myślę, że powinnam być wdzięczna Tadeuszowi. Gdyby nie odszedł, nigdy nie znalazłabym w sobie odwagi, by zacząć wszystko od nowa. Zofia zaśmiała się cicho. Może powinnaś wysłać mu zaproszenie na otwarcie? Obie wybuchnęły śmiechem, a napięcie ostatnich dni ustąpiło. Minęły kolejne miesiące intensywnej pracy. Irena była wszędzie. Na budowie, w urzędach, na spotkaniach z potencjalnymi mieszkańcami, w mediach. Jej energia i determinacja inspirowały wszystkich dookoła. Na początku października, dokładnie rok po tym, jak Tadeusz opuścił ją dla młodszej kobiety, Irena stała przed odnowionym budynkiem Domu Drugiej Szansy. Czerwona cegła lśniła w jesiennym słońcu, nowe okna błyszczały, a ogród, choć jeszcze nie w pełni urządzony, już zapowiadał się obiecująco. Obok niej stali Marek, Zofia, Anna z mężem i dziećmi, robotnicy, wolontariusze, przedstawiciele miasta i mediów, a także 10 pierwszych mieszkańców, którzy mieli się tu wprowadzić w ciągu najbliższych dni. Proszę o uwagę, zawołał Marek, stając na małym podwyższeniu. Chciałbym prosić panią Irenę Kowalską, założycielkę Domu Drugiej Szansy, o oficjalne otwarcie naszego ośrodka. Rozległy się oklaski. Irena podeszła do wejścia, gdzie czekały wielkie drewniane drzwi z mosiężną klamką. Rok temu myślałam, że moje życie się skończyło, powiedziała, patrząc na zgromadzonych. Że w moim wieku nie ma już miejsca na nowe początki. Myliłam się. Dzisiaj wiem, że nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa, by znaleźć nowy cel, nowy sens życia. Otworzyła szeroko drzwi. Witajcie w Domu Drugiej Szansy. Oklaski. I wiwaty wypełniły powietrze. Irena czuła, jak serce wali jej w piersi z dumy i szczęścia. Nie było to zakończenie, jakiego się spodziewała po 60 latach małżeństwa. Było to nowe otwarcie, nowy rozdział. I czuła, że może to być najlepszy rozdział jej życia. 2 lata później Dom Drugiej Szansy tętnił życiem. 20 mieszkań było zajętych, a lista oczekujących wciąż się wydłużała. Irena mieszkała na najwyższym piętrze, w przytulnym apartamencie z widokiem na ogród i rzekę. Ale rzadko tam przebywała. Większość czasu spędzała wśród mieszkańców, organizując zajęcia, rozwiązując problemy, po prostu będąc z nimi. Pewnego czerwcowego popołudnia, gdy słońce stało wysoko na niebie, a powietrze pachniało lipowym kwiatem, w ogrodzie odbywało się przyjęcie.
Mieszkańcy i ich rodziny siedzieli przy długich stołach ustawionych pod drzewami. Na stołach stały dzbanki z lemoniadą, talerze z ciastem i owocami. Dzieci biegały między drzewami, śmiejąc się i bawiąc. Irena siedziała obok Zofii, która została nie tylko jej prawą ręką w zarządzaniu domem, ale także najbliższą przyjaciółką. Obserwowały starszego mężczyznę Henryka, który uczył grupkę dzieci, jak robić latawce. Pamiętasz, jaki był, gdy tu przyszedł? Zapytała cicho Zofia. Nie odzywał się do nikogo, całymi dniami siedział w swoim pokoju. Irena skinęła głową. Henryk był jednym z pierwszych mieszkańców. Emerytowany inżynier, wdowiec, którego dzieci wyemigrowały za granicę. Przez lata żył w izolacji, pogrążony w depresji. A teraz prowadzi warsztaty modelarskie dla dzieci z okolicy i uczy innych mieszkańców, jak naprawiać drobne sprzęty domowe. Odpowiedziała z uśmiechem Irena. To jak oglądanie. Jak ktoś wraca do życia. Zofia ścisnęła jej rękę. To twoja zasługa. To ty stworzyłaś miejsce, gdzie ludzie mogą odnaleźć sens życia. Irena potrząsnęła głową. Nie tylko moja. To zasługa nas wszystkich. Każdy tu wnosi coś od siebie. Oglądały, jak Maria. Była nauczycielka muzyki, gra na akordeonie. A Janusz, emerytowany kucharz, piecze kiełbaski na grillu. Krystyna, która kiedyś była bibliotekarką, czytała bajki najmłodszym dzieciom w cieniu wielkiego dębu. Mamo! Anna zbliżyła się do nich z tacą pełną kanapek. Musisz coś zjeść. Cały dzień biegasz i zajmujesz się innymi. Irena uśmiechnęła się do córki. Dobrze, dobrze, zjem coś. Anna usiadła obok niej. Wyglądasz świetnie. Wiesz, młodziej niż 2 lata temu. Czuję się młodziej, odpowiedziała Irena, biorąc kanapkę. Właściwie czuję się lepiej niż kiedykolwiek. Nawet gdy ojciec był z tobą? Zapytała cicho Anna. Irena zamyśliła się na chwilę. To było inne życie. Byłam inną osobą. Kochałam go, oczywiście. Przez wiele lat byliśmy szczęśliwi, ale ostatnie lata... Urwała, szukając właściwych słów. Ostatnie lata były jak dryfowanie. Żyliśmy obok siebie, nie ze sobą. Może dlatego znalazł sobie kogoś innego. Wiesz, że się z nią rozstał? Anna patrzyła uważnie na matkę. Miesiąc temu. Tomek mi powiedział. Tomek był ich synem, który czasami spotykał się z ojcem. Irena uniosła brwi w zdziwieniu. Nie wiedziałam. I co teraz? Anna wzruszyła ramionami. Podobno wrócił do swojego mieszkania. Samej Irena skinęła głową, nie wiedząc, co powiedzieć. Przez lata była żoną Tadeusza. Teraz była kimś zupełnie innym. Ich rozmowę przerwało przybycie młodej kobiety z aparatem fotograficznym. Pani Ireno? Zawołała z entuzjazmem. Jestem z Gazety Wrocławskiej. Czy mogłabym zrobić kilka zdjęć i przeprowadzić krótki wywiad? Przygotowujemy reportaż o innowacyjnych projektach społecznych w naszym mieście. Irena uśmiechnęła się. Oczywiście, ale najpierw musi pani spróbować ciasta śliwkowego, które upiekła pani Maria. Jest przepyszne.
Dziennikarka zaśmiała się i dołączyła do nich przy stole. Powiedz mi, zapytała po chwili, co uważasz za największy sukces Domu Drugiej Szansy? Irena rozejrzała się po ogrodzie, obserwując szczęśliwe twarze mieszkańców i ich gości. To, że pokazaliśmy, iż starość nie musi oznaczać samotności i bezużyteczności. Że nawet w późnym wieku można znaleźć nowy cel, nowych przyjaciół, nowy dom. Że można zacząć wszystko od nowa. A co planujesz na przyszłość? Dociekała dziennikarka. Irena uśmiechnęła się tajemniczo. Mamy plany, by otworzyć drugi dom, tym razem w Krakowie. Już znaleźliśmy odpowiedni budynek i rozpoczęliśmy zbiórkę funduszy. W wieku 85 lat zaczynasz nowy projekt? W głosie dziennikarki słychać było niedowierzanie i podziw. A dlaczego nie? Odpowiedziała Irena z błyskiem w oku. Wiek to tylko liczba. Liczy się to, ile energii i pasji masz w sobie. Dziennikarka skwapliwie notowała jej słowa. Wieczorem, gdy goście rozeszli się, a większość mieszkańców udała się do swoich pokojów, Irena siedziała na ławce w ogrodzie, ciesząc się spokojem i zapachem kwiatów. Niebo było usiane gwiazdami, a księżyc odbijał się w wodach Odry. Obok niej usiadł Marek, który wciąż był zaangażowany w rozwój Domu Drugiej Szansy, mimo że prowadził już własną, dobrze prosperującą firmę architektoniczną. Piękny wieczór, powiedział cicho, by nie zakłócać ciszy. Tak, zgodziła się Irena. Idealny, by podziękować za wszystko, co mam. Siedzieli przez chwilę w milczeniu, delektując się spokojem. Wiesz, odezwał się w końcu Marek, gdy pierwszy raz usłyszałem twoją historię, pomyślałem, że to tragedia. Starsza kobieta porzucona przez męża po 60 latach. Ale teraz widzę, że to nie był koniec. To był początek. Irena uśmiechnęła się, patrząc na gwiazdy. Życie jest pełne niespodzianek. Czasami te, które wydają się najgorsze, otwierają przed nami nieoczekiwane drzwi. Marek skinął głową. Co byś powiedziała Tadeuszowi, gdybyś go teraz spotkała? Zapytał po chwili. Irena zastanowiła się. Podziękowałabym mu, odpowiedziała w końcu. Za 60 lat wspólnego życia, za naszą córkę i za to, że odchodząc dał mi szansę, by odkryć, kim naprawdę jestem i co naprawdę chcę robić. Wstała powoli, czując lekki ból w kolanach, przypomnienie, że mimo energii i entuzjazmu jej ciało miało swoje lata. Chodźmy do środka. Jutro mamy dużo pracy. Przyjeżdża grupa studentów z Politechniki, by pomóc nam w zaprojektowaniu nowego systemu ogrzewania solarnego dla domu. Marek podał jej ramię i ruszyli w stronę budynku, którego okna świeciły ciepłym światłem, zapraszającym i obiecującym bezpieczeństwo. Dom drugiej szansy stał się nie tylko schronieniem dla tych, którzy zostali sami. Stał się miejscem, gdzie życie toczyło się pełnią, gdzie każdy dzień przynosił nowe wyzwania i radości, gdzie przeszłość nie determinowała przyszłości.
Dla Ireny był to dowód, że nawet najtrudniejsze doświadczenia mogą prowadzić do czegoś dobrego, że nawet po 60 latach można zacząć wszystko od nowa i że najważniejsze to nigdy nie tracić wiary w siebie i w to, że jutro może być lepsze niż wczoraj. Kiedy wchodziła do budynku, poczuła spokój i pewność, że życie, nawet w jej wieku, wciąż może przynosić niespodzianki. Dobre niespodzianki. Tydzień później, gdy Irena siedziała w swoim biurze, przeglądając dokumenty dotyczące projektu drugiego domu w Krakowie, usłyszała pukanie do drzwi. Proszę wejść, zawołała, nie podnosząc wzroku z nad papierów. Drzwi otworzyły się powoli. Irena uniosła głowę i zamarła. W progu stał Tadeusz. Był starszy niż go zapamiętała, bardziej przygarbiony, z głębszymi zmarszczkami wokół oczu. Trzymał w dłoniach bukiet białych róż, jej ulubionych. Irena, powiedział cicho, niepewnie. Mogę wejść? Skinęła głową, nie mogąc znaleźć słów. Tadeusz usiadł naprzeciwko niej, kładąc kwiaty na biurku. Przeczytałem o tobie w gazecie, zaczął. O tym, co zrobiłaś, to imponujące. Irena wzięła głęboki oddech. Dziękuję, odpowiedziała spokojnie. Co u ciebie? Tadeusz spuścił wzrok. Popełniłem błąd, Ireno. Największy błąd mojego życia. Milczała, czekając, aż będzie kontynuował. Myślałem, że zasługuję na coś więcej, na jakąś przygodę przed końcem. Ale to, co znalazłem, było puste, powierzchowne, bez głębi, bez historii, bez prawdziwego zrozumienia. Irena patrzyła na mężczyznę, z którym spędziła większość swojego życia. Widziała jego ból, jego skruchę i ze zdziwieniem odkryła, że nie czuje już gniewu, ani żalu, tylko spokojną akceptację. Tadeuszu, powiedziała łagodnie, to, co się stało, było bolesne. Ale teraz, patrząc wstecz, widzę, że to było potrzebne. Dla mnie. A może i dla ciebie. Tadeusz spojrzał na nią z nadzieją. Czy moglibyśmy spróbować jeszcze raz? Wrócić do siebie? Irena pokręciła głową, z uśmiechem pełnym ciepła, ale i stanowczości. Nie, Tadeuszu. Nie możemy wrócić do przeszłości. Ja już nie jestem tą samą kobietą, którą znałeś. Znalazłam nową drogę, nowy cel. I jestem szczęśliwa. Tadeusz wyglądał na zranionego, ale skinął głową ze zrozumieniem. Rozumiem. Po prostu chciałem, żebyś wiedziała, że żałuję i że jestem z ciebie dumny. Irena uśmiechnęła się. Dziękuję. To dla mnie wiele znaczy. Wstała i podeszła do okna, patrząc na ogród, gdzie kilku mieszkańców pracowało przy grządkach z warzywami. Życie jest zbyt krótkie na żal i gorycz, Tadeuszu. Nie chowam urazy. I życzę ci dobrze. Czy moglibyśmy być przyjaciółmi?
Zapytał niepewnie. Irena odwróciła się do niego. Może nie od razu przyjaciółmi, ale możemy zacząć od nowa, jako dwie osoby, które kiedyś dzieliły życie, a teraz idą własnymi ścieżkami. Tadeusz wstał i podszedł do niej. Przez chwilę stali obok siebie, patrząc na ogród. Jeszcze raz przepraszam, powiedział cicho. Wiem, odpowiedziała Irena. I przyjmuję twoje przeprosiny. Gdy Tadeusz wyszedł, Irena wróciła do swojego biurka i otworzyła szufladę. Wyjęła z niej stare zdjęcie, ona i Tadeusz w dniu ślubu, młodzi, pełni nadziei i miłości. Przez lata to zdjęcie stało na jej nocnym stoliku. Teraz włożyła je do koperty i napisała na niej „Przeszłość z wdzięcznością”. Potem wróciła do dokumentów dotyczących nowego projektu. Przyszłość czekała, pełna możliwości i obietnic. A Irena Kowalska, w wieku 85 lat, była gotowa ją powitać z otwartymi ramionami.